Hej, cześć, witajcie na moim kanale Ziomek i Ty. A dzisiaj gramy sobie w Brawl Stars. I wybiorę sobie może... Hmm, o, Rosa. Solo. Możecie, jak się spodoba ten film, to możecie zostawić subka i lajka. A my lecimy. <laughs> Ogólnie może też niedługo się poja- pojawić live'ik z Minecrafta, budowania domku, bo trzeba kiedyś zbudować swój pierwszy domek. Muszę w ogóle przyciszyć dźwięki. To chyba głośno. Dobra. Można grać. Chodź tu, chodź. No, no chodź tu, no. Pyk, elegancko. I w krzaczory. Dobra, lecimy dalej. Po skrzyneczki. Pyk, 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 pyk. O nie, zadyma, zadyma, zadyma. Trochę zadymy jest tu. Hmm. Nie, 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 nie. Idź. Ogólnie też niedługo odblokuję nową postać, którą jest... Uwaga, Brock. Na tysiąc pucharków. Jeszcze tylko troszkę pucharków. Kogo by tu wybrać? No to może El Primo. No więc y, może wyczekujcie live'a z Minecrafta, budowanie domku, bo może się pojawić w najbliższym tygodniu. Może, ale może się nie pojawić też. Zobaczymy. Chodź tu, Szelka. Au. Tam bolało. Minus dwa pucharki. To, to najlepiej to nie idzie, no. No. Teraz na zwykłą skrzyneczkę zbieramy na Brocka. Mm-hmm. Dobra. I mamy dwieście tych żetonów. Dałoby się trochę więcej zbierać, żeby kupić sobie może jakiegoś skina, może skrzyneczka by była. No bo no, no na tym koncie jeszcze nie było za tak gwiezdne żetony nic kupowane. A mi się kiedyś przydało kupić.
Mm.
Face of Fury!
Skrzyneczka musi być. No i lecimy po tego popola. A może nie. Albo nie lecimy. Najpierw lecimy po tego boosta, żeby sobie yy, wzmocnić postać i lecimy.
El Primo is here.
Dobra. Myślę, że jeszcze jedną rundeczkę możemy zasadzić. Mm.
Showtime.
Dobra. Dobra. Elegancko. Mm. <laughs> Pik, pik, pik. Pik, pik, pik. Oj. Mm. No to pięknie. No to pięknie. Dzień dobry panu. Ej, po co ja skaczę? Mm. Dobra.
Showtime.
Dałem sobie łapę kurde.
Punch, punch.
I lecimy, no. Po tą nitkę. Nie, bo ona ma boosta.
El campeón.
No nie, po nitkę to nie. Ale może po tą skrzyneczkę.
Punch, punch.
Może po tą skrzyneczkę bym sobie wziął. Pyknął potem go boosta i go bym sobie złapał. Tego poka.
Sin dolor, no hay gloria.
Pa. Pik, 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 pik. I pod drzewko. I wielkie starcie. Chodź, znikać.
Face of Fury.
Pierwsze miejsce, dziesięć pucharków. Może nawet jeszcze jakimś cudem się uda uzbierać do y, Brocka. Może, może. No. Jest, no może, może, może dzisiaj by była nowa postać. Zobaczymy, może. Mm.
¡Vámonos!
O, nie no, Barley, nie, Daryla to nie, nie. Ma pięć tysięcy, skrzyneczkę kupujemy, bierzemy, bierzemy. Mm.
Sin dolor, no hay gloria.
Mm, nie wyszło. No ale na minus dwa, no to, no to raczej się nam nie uda
Showtime.
dzisiaj tego zrobić. No, no chyba, że bym trzy rundki pod dyszce wygrał, no to trzy rundki na pierwszym miejscu, no to może, może.
Showtime.
A jedną na, by mógł dwie na pierwszym, a jedną na przedostatnim by byłoby dobrze. Nie, nie, nie. Weź sobie tą skrzyneczkę, mi na niej nie zależy. Ja sobie tutaj uciekam przed tobą. Mi nie zależy na tej skrzyneczce. Chodź tu.
Sin dolor, no hay gloria.
Dobra.
Face of Fury.
Odpuścił. Lecimy. Na razie tylko jeden zadymiarz to. Trzeba... O, na przykład tego kolta nie. Nie, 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 nie. Zadyma, zadyma, to się dzieje. A tu kto jest? Mm, w krzeczorach, ale nie ból, ból, ból. Aj, aj, aj. Trochę smutno. No nie mam broka dzisiaj. Mm, straciłem trochę pucharków. No. Jeszcze może się zmienimy na jakiegoś... Mm, na jakiego by tutaj zmienić postać? Hmm. Na przykład na tego. O, o git. Dobra, ja się... I ja tutaj się zaraz będę żegnał. No, popatrzę jeszcze, jakie mam postacie. Brakuje mi no, to dużo postaci. Nie mam nawet połowy. No, myślę, że na jeszcze rundeczka i będziemy się żegnali.
Showtime. Face of Fury. Sin dolor, no hay gloria.
Mm. Bo na przykład zamiast odcinka z Minecrafta teraz może się pojawić live. Możecie wyczekiwać. Może, ale może by się pojawić odcinek. Na przykład kiedy indziej live. No zobaczymy. Będzie na plusie, uwaga. Plus trzy. Dobra, więc ja się z wami żegnam. Pa!